Siemanko, witam Was lekko pociągający Penchard w kolejnym odcinku. I dziś zrobimy sobie unboxing tej oto paczki. Zawartość dosyć ciekawa, gdyż jest to kolejny amigowy oryginał. Zapraszam. Tak, delikatnie pociągający, ponieważ niestety chory. Yy, już teraz nie jest tak źle może, bo już, już troszeczkę wyszedłem na prostą, yy, ale no kilka dni miałem wyciętych z życia. Totalnie nie do życia. Gorączka, brak głosu, te sprawy, zatoki, po prostu masakra. Ale no już zaczyna być troszeczkę lepiej. Niemniej jednak mój głos troszeczkę jest zmieniony. Yy, I z góry przepraszam, przepraszam Was za wszelkie <laughs> pociągania nosem na filmie, których nie uda mi się wyciąć. No, siła wyższa, nic na to nie poradzę, a tak jak mówię, to mogę po prostu nie kontrolować tego. Sami rozumiecie. Ale głos mi wraca, także robimy kolejny unbox. I w tym pudełeczku będzie... Mogę wam powiedzieć, co będzie. W tym pudełeczku będzie, powinien być yy, Soccer Kid. Yy, także co? Otwieramy. Aha. Jeszcze jedna informacja. To będzie szybki unbox. Pojawił się komentarz, konstruktywny komentarz oczywiście odnośnie tego, że troszeczkę przesadzam z tymi unboxami. Troszeczkę tam rozwodzę się za bardzo nad kartonami i tak dalej, także spoko. Tym razem będzie już szybki unbox, bez zbędnego tam ględzenia i omawiania faktury, tam kurczę, wiecie, kartoniku tego, folii i tak dalej, ale bardzo ładne opakowanie. Lego Friends. Bardzo mi się podoba. Dobra, lecimy z tematem. Uff, przedziwnie zapakowane, ale się udało. Dobra, karton na bok, rozwijam. Ale muszę powiedzieć, przepraszam, muszę powiedzieć, że było bardzo fajnie zapakowane. Ale trochę mało. Dobra, na bok. Otwieramy gierkę. Rozpakowujemy gierkę, miało być. A więc, moi drodzy, Soccer Kid. Soccer Kid, bardzo, bardzo fajna gra. To jest wersja na E C S, O C S, nie na A G A. Oj, troszeczkę syfu się nasypało. Bardzo, nie tutaj, na półeczkę. Bardzo fajna gra. Gra znana wszystkim praktycznie, którzy mieli do czynienia z Amigą, ale też ona jest wydana na, wydana była na inne platformy. Ale na Amidze u nas po prostu była ona bardziej popularna.
E, tą grę wygrałem na Allegro. E, aukcja była, nie pamiętam za ile, siedem dych, sześć dych, coś takiego, ale, ale mogę się teraz mylić, ponieważ troszeczkę ona przeleżała, musiała odczekać, aż wróci mi głos. E, także no, udało mi się ją wygrać, bardzo chciałem ją posiadać. Jedna ze znanych gier, którą wypadałoby mieć w kolekcji, tutaj, do mojej kolekcji, tak a propos. Okej, to co? E, szybkie omówienie pudełeczka i oczywiście jakieś tam zdjęcia i tak dalej. Jeżeli chodzi o front, front jest bardzo ładnie zachowany. Tutaj mamy tylko jakieś takie delikatne zagniecenia, ale nie ma żadnych uszkodzeń mocnych. Jeżeli chodzi o spód, bardzo fajnie, bardzo fajnie, bo tak jak wszystkie te gry, mamy różne mm, screeny z gry i tak dalej. Świetnie to wygląda. E, tu chyba walka z bossem, jakiś czołg lub etap po prostu, nie wiem, nie pamiętam tego, będę musiał sobie przypomnieć. Różne światy, bardzo fajnie. Oczywiście opis, e, opis e, całej gry, ale opisem nie będę się teraz zajmował. Jeżeli chodzi o bok opakowania, z każdej strony prezentuje się dobrze. A więc czas otworzyć to pudełeczko i zobaczyć, co mamy w środku. A w środku mamy, może na boczek tutaj sobie położę, a w środku mamy taką jakąś folijkę, dobra, okej, spoko. Folijka jest git, niech będzie. I mamy tak, dyskietki. Dyskietki, raz, dwa, trzy, cztery dyskietki. Bardzo fajnie wyglądające, oczywiście z sitodrukiem. Bardziej podobają mi się te z sitodrukiem niż z naklejkami. Nie wiem, tak wygląda to tak bardziej profesjonalnie, bym powiedział. Naklejki to wiecie, szczególnie na przykład takie naklejki jak ma Chaos Engine, taki zwykły, zwykłe ksero jakieś takie, taka naklejka, nie, robiona na drukarce laserowej, ale takiej mono, takiej starej jakiejś, chlas, chlas, chlas i, i cześć, nie? A tutaj mamy sitodruk, sitodruki są fajniejsze. Cztery dyskietki. Rzucę sobie pod pierwszą program disk, data disk jeden, dwa i trzy. Pod pierwszą dyskietkę rzucę sobie pod klapkę okiem, jak to wygląda, a powiem Wam, że wygląda bardzo dobrze i nie ma się czego czepiać tak naprawdę, także świetnie. Dyskietki zapowiadają się być w dobrym stanie i mamy w środku instrukcję. Sama instrukcja. English Instructions. Pudełeczko na boczek sobie odłożę. Ech, bardzo fajnie wydana. Pudełeczko, yy, o ten, pudełeczko, instrukcja, przepraszam, przepraszam. Yy, instrukcja ma twardą okładkę, fajną, twardą okładkę. Krisalis Software. Z tyłu mamy po raz kolejny naszego Soccer Kida i screeny z gry. Tym razem chyba inne niż tutaj. Mm, tak jest, są inne. Może się powtarzają, tak, niektóre się powtarzają. Ale postarali się i wkleili po prostu inne screeny. Otwieramy yy, instrukcję, <clears throat> przepraszam. No i mamy tak, twórców gry, yy, animacje i tak dalej. Jasna sprawa, lecimy dalej. Welcome, caution i tak dalej. Content, zawartość.
Opowieść, Story so far, zawartość yy, pudełka, zobaczymy, czy jest wszystko, świetnie. Loading Soccer Kid, loading problems, the title screen i tak dalej, i tak dalej. A więc jedziemy po kolei. Story so far, historia. Spoko, o tym będzie osobny odcinek. Box content, zobaczymy. Yy, Manual inside the box you should find four Soccer Kid diskettes. No i wszystko. Czyli jest wszystko. Cztery dyskietki od Soccer Kid, z grą Soccer Kid. Loading, please note, aha, joystick functions, loading problems, mogą być problems, ale mam nadzieję, że nie będą. Opis, title screen, start the game, kit design, czyli można sobie zmienić kolor e, ciuchów naszego bohaterka, naszego Soccer Kida. Wiadomo, kto grał, ten wie, o co chodzi. Jak go kontrolować, świetnie to wygląda. Lecimy dalej, to dalej. Yy, wszystkie te triki, które on robi, opisane są, jak to robi stawanie na piłce, żeby dostać się do e, platform powyżej i tak dalej. E, unieszkodliwianie przeciwników. He can kick the ball, yeah. No, wiadomo, możesz sobie żonglować, może odbijać piłkę głową. Świetnie to jest zrobione. Gierka jest naprawdę fajna, zresztą dobrze o tym wiecie. E, tak, tak jak mówiłem, wszystkie triki. He can play a high chip. Tak jest, wysokie podanie, super. Wszystko jest do opanowania. Dalej to samo. No tak, i to jest opis wszystkiego, co widzimy na ekranie gry podczas rozgrywki. Restart post, czyli checkpoint tak zwany. Karty, karty zbieramy na każdym etapie. A, życia i tak dalej, wszystko wiadomo. Na czas, punkty, no, okej, okay, jasna sprawa. Podsumowanie po każdym etapie, taka, mm, taki telebim, tak? To jest telebim, chociaż nie wiem, czy to się wtedy tak nazywało, jak mamy na zawodach piłkarskich, e, coś takiego. E, gry bonusowe, nie wiem, gry, gier bonusowych chyba nie widziałem w Soccer Kidzie, ale mogę się mylić, nie pamiętam. Mapa wiadomo. Jak load save, no świetnie, ciekawe, czy zapisuję stan gry na dyskietce takiej, czy trzeba wrzucić dyskietkę dodatkową. Przekonam się o tym. Mamy tak, etapy. Anglia, Włochy, Rosja, Japan, Japonia. Tutaj mamy yy, Gareth, Parvel, to są chyba wrogowie, to nie są, o, tak, to są opisani wrogowie, to nie są bossowie na danym etapie. Tutaj, czy ta gra ma bossów? Nie pamiętam, powiem wam szczerze. To są wrogowie, Derek, Stu, Simon. Każdy ma swoje imię. A frog, a snake, jasna sprawa, a fish, Ricardo, Pavarelli, no tak, Włochy. Zdecydowanie Włochy. Rosja, a wolf, a Slav Sledger, <laughs> Red the Crazy Sailor, dobre, dobre. Gymnasti, Gymnasty Assassin, ojej. Japan i U S A. A na samym końcu, tak, sam koniec, tak, mamy e, ekstra takie no, znajdźki, które możemy wynaleźć w tej grze. Extra time, extra stamina, czyli dodatkowe, dodatkowa energia, do, dodatkowa energia, dodatkowe życie? Hmm.
Stamina? Zapomniałem, co znaczy stamina, sorry. Napiszcie w komentarzu, co znaczy stamina. Wyleciało mi z głowy. Invincibility, czyli nietykalność, Extra Life i Speedy Boots, czyli ekstra prędkość, Speedy korki. I tutaj jakieś tam wskazówki do rozgrywki. Także tak prezentuje się instrukcja. A teraz całość na stół, moja gierka, nowy nabytek. I nie pozostaje nic innego, jak odpalić Amisię i przetestować sobie tą gierkę. Chwileczkę pogramy, jeden etap, zobaczymy, czy ta gra w ogóle się uruchomi. Mam nadzieję, że się uruchomi. E, wszystkie gry jak na razie mi działają, także mam nadzieję, że ta nie będzie wyjątkiem. I sobie chwileczkę pogramy, zobaczymy, jak to wygląda. Wiemy, jak to wygląda, ale zobaczymy jeszcze raz, jak to wygląda. Zapraszam. A więc Amisia już gotowa i możemy polecieć z tematem. Do samej gry będę używał joysticka od Barbariana. Kolego, Joy sprawuje się bardzo dobrze, ale troszeczkę go usprawniłem. Rozkręciłem, wyczyściłem, tutaj zamieniłem te kopułki metalowe miejscami, dół z górą. Słychać. Ta była mniej wypracowana, górna, zamieniłem, wszystko pięknie, ładnie. Jeszcze tutaj przycisk od Autofire'a demontuję, ponieważ on jest w ten sposób montowany. Podczas rozgrywki niestety, ale przełącza się skubaniec. No i mamy Autofire, także bardzo prosty, szybki demontaż. Coś takiego. Mam go, jest tutaj do kompletu. I tak gra się najlepiej. Dobra, a więc <laughs> przechodzimy do, przechodzimy do samej gry. A więc program disk i lecimy z tematem. Ale najpierw powiem jeszcze <laughs> krótko. Przed chwilą Cezary J K, Cezary J K wysłał mi fajny link Street Fighter z kotami. Kolego, <laughs> uśmiałem się, uśmiałem się przednio. Nie możesz mi takich rzeczy wysyłać, jak jestem chory. E, parsknąłem śmiechem, a wiesz, czym się objawia parsknięcie śmiechem przy takim katarze, jaki mam? Bez wdawania się w szczegóły musiałem wyczyścić monitor w swoim laptopie. Tak, <laughs> tak właśnie to wyglądało. Dzięki ci serdeczne, poprawiłeś mi humor, kolego. Dzięki, ja, dzięki. Tak jest. Dobra, lecimy z tematem. Program disk do stacji i zobaczymy, czy gra działa. Dyskietka chodzi pięknie. Pięknie, cichutko, wczytuje się bardzo ładnie. Jestem zadowolony. No i działa, Krisalis. Tak, jestem zadowolony, tak jak gość pisał, gra działa, jest w dobrym stanie. Działa i jest w dobrym stanie. Boj. Jakieś interko mamy. dziewięćdziesiąty czwarty rok. W przestworzach kosmicznych Deep in Outer Space. Alien Pirate Scab. Aha. Pirat Scab. Oczywiście jeszcze obcy. Przemierza galaktykę, poszukuje, przeszukuje planety na jakieś tam trophies, na zdobycze? Hmm. Żeby dodać te zdobycze trofea do swojej kolekcji. No okej, spoko. Ale intro interkiem, lecimy dalej.
Jeszcze tak teraz powiem, szybka informacja, dopóki to się ładuje tak dosyć długo. E, Kikuć, e, to nie jest to, o czym pisałem, rozgrywka, jeżeli chodzi o Soccer Kida. To jeszcze będzie, to jest tylko pokazówka, oczywiście, tak jak zawsze, tak naprawdę. Także spoko, spoko, stay tuned, będzie gra. Ok, mamy wybór języka. Ojojoj. English. English, enter the page number showing this sequence of frames. Ok, czyli mamy zabezpieczenie, dobra, spoko. E, tak na boczek sobie wezmę ten plastik, żeby go nie zgubić od Joya. Czyli muszę znaleźć takie obrazki, bo tutaj, jak widzicie, już wam pokazuję, na dole każdej strony, tak będzie chyba widać, są trzy obrazki obok siebie. Muszę znaleźć trzy takie obrazki i wpisać numer strony. No dobra, to szukamy. Pierwszy taki, gdzie gościu biegnie, to, to nie to. To nie to. To nie to. To też nie to. Tak, to jest to. Strona siedemnasta, page seventeen, a więc seventeen. Taram, dziękuję bardzo. I woła o dyskietkę pierwszą, czyli ewidentnie data disk jeden. Ok, a więc data disk jeden, świetnie. No to lecimy, tak? Jest, wczytała się gierka. E, kit design, a więc sobie zmienię. No proszę. Pamiętam, jak to się robi. Tu ma być białe, a lewo, prawo, o super. Coś takiego. Hi, hi, hi. Coś takiego, widać, widać. Dobra. Opcje. Music on, tutorial, resume game. Dobra, nieważne. Start. I wczytujemy dalej. Ta druga dyskietka tak troszeczkę szurała, ale wszystko wygląda dobrze. Tak jest, pięknie, działa. Co my tu mamy? W dół, a jest. W dół staje na piłce, super. A trzymamy fire i damy dół, tak jest. Możemy się przesunąć, ale trzymając fire i dając do góry. A, takie coś. Super. E, gdzie jest moja piłka? Teraz tak. O, w górę i pięknie, dobra. Tutaj można sobie chyba... Aha, nie tak. E, I w dół. Mogę skoczyć, tak jest. Aj, źle. Hm.
Wow, ciężko, dobra, nie będę tego robił. Muszę się do tej gry przyzwyczaić po prostu. Na razie lecimy z tematem. Ajajaj, nie tak. Trzeba się do tego przyzwyczaić, ale po jakimś tam czasie idzie. Świetna muzyka, naprawdę fajna. Zresztą graliście w Soccer Kida, tak? Gra jest świetna. Trzymając fire dłużej, e, przywołujemy swoją piłkę. I teraz tak, tu mamy... Tak, żeby się na pierwszą kartę do gry. Kolekcjonujemy te karty do gry z piłkarzami. Teraz tak. Przekopujemy piłkę. A w sumie to nie było potrzebne. Aj. Mm. Troszeczkę... Troszeczkę zginąłem. Ale czemu? Hm, dobra, nieważne. Ponowna próba. Nie wyszło mi przeskoczenie. Lecę do przodu. Ale to już zebrałem. A, bo tutaj trzeba... O, to jest taki trochę joystick. O, tutaj trzeba... Aj, aj, aj. No, gdzie jest moja piłka? No, jest. Takie utrudnienie z tą piłką jednak troszeczkę, ale... Ale rzucają kluczami we mnie. Ginę jak wściekły. A nawet nie doszłem jeszcze do tego, do checkpoint post. Czy jak to się tam nazywa? Coś tam post. Dobra. Trzeba się zabrać za grę. Tak serio. Okej. Dobra. Chodź tu, piesku. E, no, pieska potraktowałem hmm, piłką. Spoko. You have reached the halfway point. No okej. Dobra, nie wiem, co ze skrzynką się robi. Dobra, nieważne. Tu chyba się wchodziło na górę, jeżeli dobrze pamiętam. Po piłkę, po kartę. No nie wiem, nie pamiętam. Okej. Nieważne. Jedziemy dalej. Zejście do... Aha, tu szczury, zapomniałem o szczurach. W skrzyniach są... E... Życie, energia, ta stamina cała. Dalej nie wiem, co znaczy stamina. Hmm. Nie sprawdziłem.
Okej. Przywołać piłkę należy. Generalnie w tej grze się nie idzie na pałę, tak? Po prostu trzeba... Trzeba wszystko robić z głową, tak. Hmm. Powoli, sukcesywnie, do przodu. Tak jest. O. Rzucają kluczami. Hmm. Mam ostatnie, ostatnią, ostatni pasek, ten, ostatnie serce, tak? No, dawaj piłeczkę. Muszę uważać. E, okej. Udało się wziąć energię. Nie tak. <laughs> Zapomniałem. Dobra, dawaj piłkę. Okej. Aj, aj, aj. No dobra, jest. Udało się przejść pierwszy etap. Świetnie. Dobra, na tym wystarczy tej rozgrywki mojej. Gra działa, wszystko pięknie, ładnie, świetnie, jestem zadowolony. Tak jak gościu pisał, powtórzę, e, gra jest w dobrym stanie, wszystko działa, nie inaczej. <clears throat> Działa jak na razie, nie wiem, <clears throat> przepraszam bardzo. Nie wiem jak z tymi pozostałymi dyskietkami, ale sądzę, że nie będzie wcale inaczej. I tak, yy, za jakiś czas, tak jak mówiłem, yy, pokażę się na kanale taka prezentacja tej gry, czyli typowy gameplay. Mamy pauzę? Oj, nie ma pauzy. Hmm. Yy, czyli taki typowy gameplay. Pauza nie jest potrzebna, chyba to nie ma czasu, tak? Yy, typowy gameplay, prezentacja i tak dalej, taka w moim stylu. I tam sobie tą gierkę ogramy troszeczkę dłużej. Zobaczymy, na ile mi to wyjdzie tak naprawdę. Także stay tuned, yy, chłopaki i dziewczyny, wszystko będzie w swoim czasie. Ok, a w tym odcinku to było na tyle. Dzięki serdeczne za obejrzenie, pozdrawiam was Penchard i do następnego. Trzymajcie się. Cześć!